Jo, siemano, dzisiaj reakcja na Palion tryb kreatywny, tak? Nowe logo kanału w ogóle bardzo ładne, mi się podoba. Jest obok mnie mój brat. No i reagujemy na tą nutkę. No myślę, że będzie fajna.
No.
Oglądałem trailer, ale na trailer nie warto było robić reakcji. A więc reagujemy. O, w ogóle 3 minuty 4 sekundy.
<laughs>
Lajka już zostawiłem nawet.
Ja jeszcze widziałam.
No to dobrze, to słuchamy.
Ja widziałam. Patrz.
Nie gadaj.
To jest poda.
Cicho.
Widzisz, on lata.
Cicho, no.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie.
Trzy razy na
Wygrywam to życie. Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię. Czuję się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, jest lepiej. Żaden celebryta, nie świecę. Ja lecę tam, gdzie mój vibe. Znowu za nie mówiłem, bo mam taki piękny widok, że byłem długą drogę, a mówią, że jestem znikąd. Choć nie jestem piłkarzem, to ci mordo robię sito i robię to.
Piłkarzem sito, no. Nawiązanie do piłki nożnej, choć nie jestem piłkarzem, to ci robię sito. No nieźle, nieźle. On był kiedyś piłkarzem w ogóle, Palion.
Każdy to
No, ogólnie teledysk mi się na razie podoba. No, oglądałem też ten dłuższy trailer. No, fajne, fajne.
Dłuższy?
No, na razie fajne.
To tam było te.
Cicho.
Nie.
Na zajawy, bo zrobiłem dawno pitos. Muszę luz i luz i luz mieć, nie zostawiam niczego nigdy na później.
O karty w ogóle tam były. O, widzicie?
Znowu poukładałem to jak te puzzle i widzę wygraną przy spotkaniu z lustrem. Ej, mam to, co sobie dawno wymarzyłem. Nie siano, a pasję i do pracy siłę. Jak widzę owoce, to żaden wysiłek.
Jeszcze tego nie oglądałem w ogóle, fajna jest.
Jak widzę owoce, to chcę z nich wycisnąć.
Cicho,
1000 razy więcej, a kiedyś to nie miał. Miliony to mało, dodaj ze dwa zera. Dzwonią telefony, ale nie odbieram, bo teraz, bo teraz, bo teraz. Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię.
Ej, tam były banany.
Najlepiej na świecie. Było całkiem
Całkiem dobrze, jest lepiej. Patrzcie, banany Nie świecę, lecę tam, gdzie mój vibe.
Żaden celebryta, nie ja Czuję się najlepiej, czuję się jak młody Bóg. Nowa bluza, nowy but, nowa muza, nowy look. Czuję się najlepiej, chociaż czułem się jak trup. Dzisiaj wychodzę na prosto, chociaż padałem z nóg. Mam wizję na więcej, mam pomysł, dwie sprawne ręce. Nie.
Robimy sobie screenka.
Dobrze.
Uda się, to nie płaczę, tylko próbuję raz jeszcze. 1000 razy więcej, a kiedyś to nie miał. Miliony to mało, dodaj ze dwa zera. Dzwonią telefony, ale nie odbieram, bo teraz, bo teraz, bo teraz. Czuję się najlepiej, Ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę.
Lepiej, co może mi dać?
Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię. Czuję się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, jest lepiej.
Żaden celebryta nie świecę.
Ja lecę tam,
gdzie mój vibe.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię. Czuję się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, jest lepiej. Żaden celebryta nie świecę. Ja lecę tam, gdzie mój vibe.
Preorder płyty tryb kreatywny możecie już zamawiać, link w opisie. Wejdziemy sobie na Palion Style'a jeszcze raz, zobaczymy. Ciekawe, ciekawe. Tryb kreatywny, Palion Style, produkty. Puzzle sobie kupię. Taki plakat czy to puzzle, nie wiem. Ale fajne rzeczy, no.
To jest kanał Palion.
To jest sklep.
Są koszulki tryb kreatywny.
Ja. No, super. No super. Kupimy sobie boksa i nagramy, może jak otwieramy.
Bo to na pewno będzie chyba.
Okej. Teraz może przesłuchamy jeszcze raz, tylko że z zatrzymywaniem. Będę zatrzymywał. Albo czekajcie. Shorty trzeba włączyć. Shorty. Palion. Tryb kreatywny. Dłuższy trailer. O.
Ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię. Czuję się najlepiej.
Red flag, jeśli ciebie nie znam, a rzucałeś loty, wtedy czuję niesmak. Red flag, jeśli ciebie nie znam, a rzucałeś loty, wtedy czuję niesmak.
No niezła fota, niezła.
Red flag, jeśli
Palion jest lepszy, czekaj. Debiu. No nie, coś tam. Palion jest lepszy. Palion jest lepszy. Palion lepszy. Palion lepszy. Palion lepszy. To lecimy teraz. Kaluf kontra Palion.
Palion.
Content Paluch. Śmieszniejszy Palion. Jaki Paluch wkurza Paluch. Lepsze dzieciństwo Paluch. Łącznie odcinek Paluch. Zasięgi Paluch. Lepszy serial Palion. Duży Palion. Widzowie Palion. No nie wiem.
Lenka, proszę cię, no.
Czerwiec i Jeden stan, czas zacząć ten rap cały czas.
Co to są? Dobra. No fajne. Link w opisie. No dobrze. Podobała mi się ta nuta. Szybka ocenka to takie, myślę, że 9,9999 na 10. Bo zawsze może być lepiej.
A ja daję.
Dobra, więc nara.